Tak, nawet polówkę można ulepszyć do współczesnych czasów. Można otwierać za pomocą pilota. Tu jest syrena, to jest alarm jakby razem w tym. No i dobra, mam drzwi zamknięte, teraz tak, wciskam. Drzwi zamknięte. Z drugiej strony tak samo. Nie widać tego, ale jest. No i otwieramy. Fajnie. To jeszcze tutaj mam z tyłu. O. Takie rozwiązanie tutaj. Ten pręt pcha się do góry, nie? Więc tutaj troszeczkę musi być z luzem, bo ten siłownik ma większy zakres, a tam ma mniejszy. No i tak to działa. Teraz zobaczmy, jak to działa. Tutaj siłowniki, wiadomo, jak to w polówce są wysłożone. Teraz tak. Jeszcze jeden raz. Środkowy. Teraz jak już mamy tak, to o. No więc i działa normalnie z tego też. Więc tak to można zrobić w polo. Z takim pilocikiem. Zestaw w sumie to był z eBaya. Takie coś. Nawet taki spoko zestaw, taki bardzo prosty. A siłowniki użyłem z innego zestawu, bo był tylko alarm i ta centralka. Więc tak to można zrobić. Pozdrawiam.